Pamiętacie może, jak żegnałem się z wami w minioną sobotę? Za tydzień, dokładnie o tej samej porze, powiem sobie o tym, w jaki sposób można nielegalnie wystartować w wyścigu Formuły 1. Czy słyszeliście o kimś takim jak Hans Heyer? Jak wpiszemy sobie to nazwisko w Google, to nie dostaniemy za wiele informacji, ale żeby potwierdzić wam, że tych informacji za wiele nie ma, to pokażę wam, jak wyglądają bazy zdjęć, z których korzystamy w redakcji tvpsport.pl. Wystarczy, że wpiszemy sobie frazę Hans Heyer F1 i dostajemy, no właśnie, nic. A jest to kierowca, który w Formule 1 dokonał rzeczy historycznej. Po raz pierwszy na torze Formuły 1 w trakcie Grand Prix pojawił się w 1977 roku na torze Hockenheim i było to automatycznie domowe Grand Prix dla tego kierowcy. W kwalifikacjach zajął niestety 27 miejsce, a wówczas do wyścigu awansowało ich 24. Już na pierwszym okrążeniu doszło do wypadku między Alanem Jonesem a Clayem Ragazzonim. Siedzący wtedy w garażu Heyer wykorzystał zamieszanie, które panowało na torze i mimo że nie miał prawa startu, wyjechał z alei serwisowej. Sędziowie jego obecność zauważyli dopiero po 9 okrążeniach. Awarii w jego samochodzie uległa wtedy skrzynia biegów. Został pierwszym kierowcą w historii Formuły 1, który nie zakwalifikował się do wyścigu, nie ukończył go i został zdyskwalifikowany. Ale ciekawych przypadków dyskwalifikacji w Formule 1 jest więcej i właśnie teraz je Wam pokażę. Zaczniemy od wyścigu z Kanady w 1989 roku, który wówczas rozgrywany był w deszczu. Alessandro Nannini i Nigel Mansell uznali, że po okrążeniu formującym zjadą do alei serwisowej, aby zmienić ogumienie na deszczowe. Niestety, kiedy chcieli wyjechać na tor, to sygnalizacja świetlna w alei serwisowej po prostu nie działała. Przez to obaj kierowcy nie wiedzieli, czy wyścig się zaczął, czy nie. No ale skoro światła zgasły, no to na pewno wyścig już trwa, więc postanowili czym prędzej ruszyć na tor. Niestety, jak się później okazało, sygnalizacja świetlna nie została włączona przez organizatorów wyścigu, a wszyscy kierowcy, którzy mieli do tego wyścigu ruszyć, dalej stali na swoich polach startowych. Spowodowało to, że Mansell i Nannini zostali zdyskwalifikowani za to, że ruszyli do wyścigu jeszcze przed jego startem. A jeżeli ktoś chce poczytać nieco więcej o powiązaniu Nanniniego z Robertem Kubicą, zachęcam Was do tego, abyście kliknęli tutaj w prawy górny róg, pojawi się karta, która odeśle Was na stronę tvpsport.pl. Tam znajdziecie tekst, który napisałem jakiś czas temu. A teraz przeskakujemy sobie do Grand Prix Francji z 1999 roku. Historia związana będzie z kierowcami zespołu Arrows, Torą Takagim i Pedrą de la Rosą. Japończyk zakończył tamten wyścig na bardzo dobrym 11. miejscu, ale niestety został zdyskwalifikowany za złe ogumienie. Jak to za złe ogumienie, pomyślicie? Sprawa jest bardzo prosta. Chodzi o to, że w samochodzie Japończyka założono opony, które były przeznaczone dla jego kolegi z zespołu, czyli Pedro de la Rosy.
Niestety mechanicy popełnili błąd i założyli mu zły komplet ogumienia. Przed wyścigami FIA przypisywała kierowcom dany komplet opon. I kiedy Takagi pojawił się w alei serwisowej po zakończeniu wyścigu, zauważono, że w jego samochodzie założono opony, które były przeznaczone dla jego kolegi z zespołu, czyli De La Rosy. Wskakujemy w XXI wiek, a konkretnie do Grand Prix USA z 2004 roku. Tutaj głównym bohaterem będzie jeżdżący wówczas w Williamsie Juan Pablo Montoya. Jego samochód awarii uległ jeszcze przed okrążeniem formującym. Montoya postanowił, że szybko przedostanie się do boksu, wskoczy w konstrukcję zapasową, która była przeznaczona wówczas dla niego, bo był wyżej sklasyfikowany od Ralfa Schumachera, a zasada jest taka, że samochód zapasowy przypisany jest kierowcy, który był wyżej sklasyfikowany w kwalifikacjach. Postanowił jak najszybciej udać się do boksu, wskoczyć w konstrukcję zapasową i ruszyć na tor. Niestety, zgodnie ze zasadami FIA, kierowca, który rusza do wyścigu, ma 15 sekund na to, aby opuścić swoje pole startowe i ruszyć na to okrążenie formujące. I tutaj dochodzimy do pewnego rodzaju absurdu, bo Montoya na tor wyjechał, na 57. okrążeniu zajmował nawet piątą lokatę i dopiero wówczas, na 16 kółek przed końcem wyścigu, stewardzi podjęli decyzję o jego dyskwalifikacji. To dość dziwne, że kierowca, który na starcie popełnił błąd, miał szansę na przejechanie aż 57 okrążeń i dopiero wówczas, na 16 kółek przed końcem, stewardzi zorientowali się, że coś jest nie tak, ten Montoya nie powinien być jednak na torze. Dobrnęliśmy do końca odcinka. Jutro Wielkanoc, dlatego chciałbym Wam życzyć spokojnych, wesołych świąt, mimo że obecnie panująca sytuacja za spokojna nie jest. Za tydzień, dokładnie o tej samej porze, spotkamy się i powiemy o tym, jak na pełnej prędkości można wjechać we własnych mechaników. Paweł Baran, dziękuję za dziś.